Cześć, witajcie w 71. odcinku od Chłopa do Szlachcica. Jest ze mną ja... Boże, Jaszy, no Jaszyna dzisiaj nie ma. Jest ze mną Seweryn.
Siema.
I jest i Oskarek.
A jestem.
I w tym odcinku jest dużo do roboty, a z wrażenia ludzie do mnie piszą na Facebooku, Messengerach i innych, więc w tym odcinku chłopaki jadą kosić jęczmień, pszenicę. Stwierdziłem, że ja nie będę tego kosił, bo jedne żniwa starczą, jeszcze będą żniwa w tym sezonie. Ja za ten czas kupujemy nowy sprzęt na promocji. Jest to Kverneland Optima RS sadzarka 9-metrowa. Jest, no, przyda się taka na farmie, bo nie ukrywajmy, dwie takimi wjechać, to już jest luk robota. Dobra, tylko ustawimy, czy jej dajemy tablicę? Damy. G, R, N, D, K, J, P, S, dobra. Tylko z tyłu, czerwona. O, dobra. 41 500. Ile? O, nie zobaczymy na tego. Dobra, jak widzicie, z kodem mamy takie fajne saldo. Mieliśmy 123 tony rzepaku sypło nam i zarobiliśmy z tego okolice 300 tysięcy. 330 dokładnie. Dobra, ja nie będę już dłużej przedłużał. Was ludzie mi piszą. W tym odcinku ja zajmę się robieniem temeru na początku. Na słomę to róbcie, a potem w którymś z tej dwójki pojadę prasować. Dobra, dobra, o. Widzę, że
Przywieź.
Co mówisz, Jaszyn? Boże, Jaszyn, Seweryn.
Paliwo przywieź.
Już teraz?
No już.
To już nie masz?
No, czerwona się pali już.
Aha, bo ja w poprzednim odcinku kosiłem. To mi też już brakło.
Widzisz, trzeba wymienić tu kanał, za dużo już zaczyna palić.
Nie, hopie, normalnie palią, nawet jeszcze nie był przez całą serię tankowany.
Nie, był.
Kiedy?
Ja go tankowałem już dwa razy.
O, no ja.
Do pełna.
No hopie, on pracuje. Dobra, przejdziemy polą sąsiada, bo i tak jest wolne, puste. Nie wiem, od kogo. O, chłopaki już koszą. A gdzie jest klas? Gdzie ty nim jesteś, Seweryn?
Naokoło leci.
Dobra. Ej, czemu wy to robicie? A, dobrze robisz. Tak, dobrze robisz, sorry, bo mi się... Gdzie on jest? A tam! Na dystans nie chciałem się wczytać, ale zanim pamiętam.
Także jak jest początek, o, odcineczka, to może już powiem, co będzie w kolejnych odcinkach. W 72 będzie akcja kukurydza na kiszonkę. W 73 będą pewnie po tej kukurydzy jakieś prace pożniwne, boże, pożniwne albo kukurydza na pewno jakiś obornik orka. W 74, 75 nie mogę zdradzić, co się będzie dziać. W 75 prawdopodobnie będą żniwa, a w 74 będzie timelapse. Ale więcej nie mogę zdradzić. Chłopaki gotowi na kukurydzę? Cieszycie się?
Ja
Stój! O Boże, jaki ten samochód, czekaj. Jaki ten samochodzik jest malutki do tego. Dobra. O, leci.
Do pełna?
Jo, do pełna, do pełna, przynajmniej nie będziesz się bawił.
mam połowę zbiornika paliwa.
To ja całą pszenicę dajemy do naszych kochanych kurek, więc ja teraz jadę klasem i podjadę. No i zacznę robić to, co miałem robić w tym odcinku.
A ja mówię paliwa, ja mam 30% dopiero zbiornika.
To po co mi mówisz paliwa? Nie wprowadzasz błąd, dobra, ja już i tak jadę. Gdzieś tam. No i co jeszcze mogę zdradzić, że jeżeli warunki atmosferyczne, czyli pogoda i kombajnista, no, nic się nie stanie, to we wtorek zobaczycie akcję kukurydza na kiszonkę. A tego koszenia w tym sezonie trochę mamy. Dobra, tu wam zostawiam i ja idę w końcu robić to, co miałem i zrobić, czyli temer, a potem którym z was, czyli dwójki, pojadę prasować.
Seweryn, jedź na tamtej stronie, to będę po prostu, to już w jedną stronę pojadę.
Czy krowę muszę dać im słomę? Tak.
Weź się przetnij na przykład, weź się przeciąć.
Dobra. Czy mamy tu słomy w... Dobra, to w sumie.
A właśnie, a co teraz z tym silosem na tą słomę, siano i tam tym silosem na kiszonkę, to tam można już zburzyć do zera moim zdaniem.
Nie, to tak będzie stać tam jeszcze.
No jest, wiesz jak to brzydko wygląda teraz.
Mi to się tam podoba. Dobra, jedziemy. Na pewno nie też, jeszcze najpierw trzeba to opróżnić wszystko stamtąd. A tam jak już to bym się fabrykę jakąś postawił nową. No nie wiem czego.
Masło.
No jest daleko? Nie, mleczarnia nie jest tak daleko. Dobra.
Piekarnia, cieślarnia, tu masz mleczarnia, młyn zbożowy, przędzalnia, cukrownia, zakład krawiecki, fabryka płatków zbożowych, olejarnia, to jest
Cukrownię mamy. Dobra, coś olejarne jest opcją dobrą, dobra.
winogron, kolejna piekarnia, donaty.
Pisałem sobie do Nathan.
O, już mam 90%.
Ja 85.
Dobra, leci, bo tak patrzę, to nie leci, coś się zepsuło chyba. Tu mamy belki, więc trzeba... Kurde, nie wziąłem to jedno, ale dobra. Chłopaki, ta ładowarka wam powiem, że dość użytkowana ono jest.
No, teraz jo. Przy krowach jo.
O Jezus, nie to przycisnąłem. Dobra, jeden wysypiemy im tego. I resztę będę... I resztę to temer walnę. No chyba w sumie to będzie... Uuu, ja to wszystko naraz wezmę. Dobra, to też 7... Boże, 3 tony niecałe to już tam... Nie, dwie nawet. To 17 ma. Kurde, źle nakręciłem. No mleko znowu by trzeba, bo Boże, ile ma obornika mam, ale dobrze, po kukurydzę pójdzie. A zrobimy takie zdjęcie, żebym miał S-man. Coś on ostatnio, czekaj, to muszę jeszcze do przodu podjechać. Dobra. Fendt, ciągnik oborowy, więc... Ale on po to został, on był kupiony specjalnie do takiej pracy.
Ten paszowarza to on się tak fajnie po lata.
No.
To ile, jak sytuacja z mlekiem? No jeszcze mamy dużo, dużo mleka. Dobra. Te co mi wystarczy na razie, TMR mają 0. Bo ze 103 tony gnojówki wyprodukowały już. Ej, Oskar, jak masz już prosty kawałek, to weź sobie włącz pracownika i jedz sobie ten, już po siewnik ten nowy.
Już, bo tu... Już jadę. No Seweryn, przypilnujesz go, dobra?
Dobra.
Go za chwilę go przestawię, bo on zrobi kawałek tu do tego.
Dobra, jest auto zapis wrażenia. Dobra, także no. Niedługo właśnie akcja kukurydza. Ten sezon będzie dość długi, ale im więcej pól, więcej roboty, więc te sezony będą dłuższe. Dobra, tutaj jedziemy. Oskar, pamiętasz jak nasze ubijanie naszej pięknej kiszonki?
<laughs>
O, jeleniem jedziesz?
Ile ten kombajn jedzie na godzinę?
Nie. O!
13.
Maciek!
Co?
Na podwórkę nie wyjechałem, już 60 motogodzin wskoczyło.
No to idź po szampana, opijamy go.
No właśnie jadę.
A wiesz co ci powiem, najpiękniejsze jest to, że ja wczoraj specjalnie chowałem sprzęty sobie, nie wczoraj i przedwczoraj specjalnie chowałem sprzęty, nie?
No.
I je tak chowałem, że John Deere'a w ogóle nie ruszałem, bo wiedziałem, że już biło te 59 i wiedziałem, że za chwilę wbije te 60, chłopie. Jak ja go miałem przestawić, ustawić do wiatru, to wiesz co zrobiłem?
Ręką.
Ręką go tylko i we wiacie go po prostu stawiłem, <laughs> wjechałem, nie? Także będziemy opijać no John Deere 60 godzin, coraz bliżej setki. A za takiego gotowana.
Ja nie chcę mówić, ale ten John Deere jeszcze zatańczy na grobach niejednego ciągnika.
Mojej Waltry.
Na przykład.
Nie, Waltry nie zatańczy.
Tak samo twoja 500. Tak samo ten stary Massey. Ja zatańczą się na grobach tych nowych.
No jeszcze te nowe przeżyją.
Mówię.
Jeszcze nie zobaczymy, a te nowych dawno nie będzie, a te dalej będą tutaj u nas. No i pierdolnąłem w tą lampę, ja pierdzielę. Dobra, muszę tak to zrobić po chińsku, ale dobra. Taki trochę dziwny, nietypowy odcinek, ale no. To jest po prostu... Nerwicy dostaję już.
To jest po prostu przystawka pod akcję kukurydza. <laughs> Aha, to będzie akcja potężna. Znowu zobaczycie z tego odcinek i timelapse. Potestujemy może jakieś ciągniki, jakieś przyczepy, zobaczymy wszystko, jak to wyjdzie.
Dobra, zatankowałem go tymi nasionami, co było na sklepie.
Dobra.
Już te big bagi też tam znikały.
Prezes, jak tam ci idzie?
Dobrze.
Dobra, pokręcimy sobie dwa temery. Dużo wam tam zostało?
Nie, trochę jeszcze tylko.
To może który z was mi jakieś ciągniki podczepić pod ten?
Ja mogę, bo teraz Podprasowanie.
Pod prasowanie? Ja mogę twojego John Deere'a, Seweryn?
Maciek!
Możesz.
Bo ja sobie co?
Maciek! Kupuj drugiego do czwara, header na promocji od niego <laughs> jest.
O, przyda nam się. Następnego będzie...
Ej, czemu ten kombajn jedzie 20 na godzinę?
No nie wiem, wolne są. Musisz się go zapytać, wiesz? Ja ci nie pomogę.
No ale kosi 20 na godzinę.
No to zmniejsz mu na 13 header. A to jeszcze ciekawego jest na promocji? A ta prasa nie na dole, dobra. Ona ta taka...
Już mamy trzy do kostek.
Dwie.
Dwie.
To byłaby trzecia.
A po co, jak my aż tak dużo presujemy?
Dobra, ja
Euromilka.
Co mówisz, Seweryn?
jednak nie podczepię, bo jadę wysypać.
Dobra, Oskar już przyjechał, więc mi to zrobić.
Ej, pełna przyczepa, to co z nim zrobić?
Jeszcze raz, co mam ci zrobić?
John Deere'a potrzeb mi pod nowego pod prasę.
Ej, pełna przyczepa zboże, co z nim zrobić?
Jedź ją zwąć pracownika i wsyp już to kurą.
Widzę, że ten twój John Deere jest trochę w opłakanym stanie. Czekaj, zrobię mu serwis. Ale zapomniałem, mi NK tu nie działa.
To ci nie działa?
A nie zadziałało.
O Boże!
Uszczelka pod głowicą trochę kosztuje do takiego John Deere'a.
To ja tak dalej pójdzie, to za chwilę nic z naszej gospodarki nie dostanie.
Czemu?
No wszystko walę. Wszystko co ruchome, to ja uderzam.
<laughs> Nawet nastawię.
No ale autentycznie, to się nie śmieję.
A coś co ja powiedziałem?
Co?
Na coś na N. Ale dalej nie dokończę.
Dobra.
Oskar, jedziemy? Zaraz już ten, prasować?
Co?
Będziemy zaraz prasować?
A co ja mam z tobą prasować?
No tak, we dwóch jedziemy. Szybko pójdzie.
To czekaj, do Deutz-Fahra potrzeby, bo ja do tej presy Deutz-Fahra wziął.
Wiesz, że ty jeszcze tą prasą do Ćwara nigdy nie jeździłeś?
Jeździłem już, presowałem już kilka razy deklu.
Ale chyba na odcinku ani razu, nie.
Przecież jak ja prasowałem z Majorkiem, to miałem trochę poprasowałem jeszcze.
A, przepraszam, inaczej, ty nigdy tej prasy
I prasę w odcinku.
na pierwszej akcji nie użyłeś. Nie było cię wtedy.
No nie, akurat.
No ja jestem na gospie już tu.
To wysyp to do kur. Tu.
No wiem, wiem. To wejdzie wszystko?
Nie. Dostanie trochę to do silosu walniesz. O. I tak się prezentuje nasz piękny, nowy siewnik. Fajny, nie?
Ja.
Taki nietypowy.
Do John Deere'a, bo on John z nim da radę.
No bo on ma 180 koni potrzeby wymagane chyba.
Już ci mówię.
180 bo wiem.
No i do silosu też, tak?
Ta.
180, ale 173.
Do silosu, bo my resztę zostawiamy u siebie, nie? Bo to będzie specjalne do kur. Żeby nasze kury miały co jeść przez ich czasu.
A gdzie jedziemy prasować?
No te jedne pole mamy. Kurde, pimpek! Ty <gasps> My tylko w tym sezonie jedne pole zboża mamy.
A. No, bo kukurydza, no tak.
No rzepaki pokoszone. Słoneczniki na dwóch polach i na największym polu soja.
Dwudziestki robić, tak?
Te najmniejsze chyba.
To 220 robić, tak?
No, 220 robimy, dokładnie.
A mówię, że 20.
A bo ja myślałem, że są mniejsze jeszcze, wiesz?
Nie są 80. Mi się zdaje.
Tak.
Szybciej w tym John Deere, bo ci już dogonię za.
Aha, bo ja zapomniałem, że ty jedziesz z tym i mówię, zanim ty mnie dojedziesz, to się spokojnie już mogę jechać. No, brawo, geniuszu.
Wyhamowałem.
Jasne.
A ja jadę tamtej strony.
Ty, John Deere też ładnie z tą kronką wygląda. W ogóle ta prasa chyba z każdym sprzętem ładnie wygląda. Nie wiem, czy się zgodzicie z moją opinią.
Z większości innych, którymi nie będzie wyglądała ładnie.
Z twoim John Deere nie, z Fendtem najładniej wygląda.
Fendtem.
Kurde, żeś tu Seweryn pojechał, takie wygibasy mi zrobisz, o matko święta. Ale tu ładnie zrobię, to ci muszę przyznać rację, dobra.
Ile to jest z tą prasą?
No nie wiem. Dużo, 22. A ty?
No też jadę, ale ja jadę trochę szybciej, 23.
Boże, Seweryn, twój realizm w tym momencie został pokazany.
Ojejku.
No co, w realu też tak jeździ, no.
W realnym życiu też tak wjeżdża w pole. Musimy mu...
No nie u siebie nie robi, więc możesz.
No.
<laughs>
No.
Tak to nie już jest na stałe zatrudniony.
Ale to nie jego gospodarka, tylko pracuje na gospodarstwie.
No, dobra. No, w sumie racja.
Nie. Więc u siebie nie pracuje.
Chłopaki, jak tak dalej pójdzie, to żadnej kostki nie będę mieć.
Czemu?
Ja jeszcze żadnej kostki nie wydałem. A ty masz już jakąś?
Znaczy jedno wyplułem.
<laughs> Ja żadnej nie wyplułem.
Przed chwilą.
Dobra, jakieś respawn, żeby tu miał jakieś zdjęcia. Wiem, że będzie narzekał na mnie, że nie umiem zdjęć zrobić, wiem o tym. No wiem, że chłopak będzie na mnie narzekał, ale... On jest w stanie z tych zdjęć zrobić jeszcze pożytek i cuda. Więc... Dobra.
Ja już drugą kostkę wyplułem.
A ja się zbugowałem i nie wejdę do ciągnika, nie? Muszę wejść przez... tak. Tyle roboty na jednym polu to chyba jeszcze nigdy nie było, tyle sprzętu. No bo dawno.
No 4 sprzęty. Nie, 4? 5, 6.
5.
Bo jeszcze samochody.
A! Najważniejszy sprzęt. Seweryn, ty myślisz czy nie myślisz?
Co?
Przecież ten pracownik zaraz w niego wiedzie.
No musiałem tego postawić, żeby po prostu przyjechał.
No to włącz pracownika i niech on tam już to kończy, nie?
No już tak zrobiłem.
Ty odjedź tym klasem!
No robię to.
Aha. O Boże.
Przestań marudzić już na niego, no. Okresu dostałeś.
Ta. No ty dostałeś? Przestań go bronić, co? Politykiem? Co, jesteś adwokatem jego jesteś?
No a co?
No nie wiem, takie rzeczy z wami. Nie wiem, z wami coś zrobi to tak. No nie wiem. O chłop, jaka tu ten, o. Jak jedzie za nim?
<laughs> Goni go. Majster.
I kto jeździ klasem? Kombajnem?
Pracownik.
A, no bo tak blisko niego jechałem, się bałem, że jak pierdyknie we mnie, to John Deere'a nic nie będziemy mieli.
Szkody by nie było.
Jak to nie?
Przecież byłaby ta. Jak to ma?
Autokasko.
Właśnie.
Poczekaj, czekaj, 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 dobra, jedziemy. No znowu nie wejdę do niego, co za dziadostwo. Seweryn, ty jeszcze możesz te dwa spęd...
Się w tchórza bawisz?
Co?
Do Seweryna mówiłem, że się w tchórza bawi.
Czemu?
Bo jechał mi na czołówę.
No po prostu samobójstwo chcę popełnić.
Tylko zapomniał, że Deutz jest najcięższym ciągnikiem tu w tej chwili.
A nie Valtra? A nie, Valtra była ta... Nie, Valtra to lekka.
Jak ja bym miał jeszcze twoją presę, to byłbym najcięższym zestawem z wszystkich.
Ta prasa moja jest, chłopie, taka ciężka, że to szok.
Już ci mówię, ile ona waży.
No kurde, jeszcze po mijach robię.
Twoja prasa waży 13 ton, moja 12,5.
No kurde.
Ile Deutz twój waży?
A mój
Co ile co waży?
Deutz.
Deutz waży... Czekaj, zobacz.
Ja nie wiem, bo zachciała się, kurde. Ty pracuj, a nie!
12.2.
Ja nie wiem, zamiast pracować, to też się patrzą, ile co waży. Gówno to interesuje kogoś. Dobra, kolejna kostka. Nie no, trochę tych kostek to jednak będzie. Aż myślałem, że to będzie mniej. Czemu mój GPS jest zbugowany? I za... Aha, bo ja mam... Ja nie wiem. No kur...
Uwaga! Kombajny lecą na czołówę, który wygra?
Wolniej nie umiesz?
Nie.
Ile ty jedziesz z tym?
A te patrz, 27. <laughs>
No! Zajwania tym tak dalej. Tak urwie.
Ale nie, jak jest mało słomy, tak się szybko jeździ, żeby prasa za mocno nie zgniotła.
O, żebyś w łeb... No, rozumiem.
Nie, bo tak jak ogólnie to najbardziej to przyczyna to ma siano kiszonka, bo jak masz mało trawy, to prasa to ona to dogniata i dogniata na tych, a takie jeśli jak wiesz, gonisz tą scenę, jak prasujesz siano kiszonkę czy coś, a sobie jak słomy jak jest mało, to lepiej jechać szybciej, żeby to nie było aż tak mocno dogniotłe.
Oskar bawi i uczy.
No. <laughs> Cię już kilka rzeczy nauczyłem.
Dla ciebie też. Ty jedziesz...
Ty mi...
Dobra, ty jedziesz tu. To kombajniki skończyły robotę?
A ty jak zwykle zostałeś ciągniki na chodzie.
Kto?
JCB, Fendt 500 chodzi na chodzie, MF chodzi na chodzie.
Albo...
No już to jest.
Jaki MF?
Massey Ferguson 3, 6, 7.
Ten stary? A to Seweryn go używał ostatnio, nie?
Nie.
A kto zgrabiał?
A skąd wiesz, że zgrabiałem?
<laughs> A poprzeczniaki nie były zrabiane.
Przyjdziałeś.
No nie były.
No.
No.
A, no bo tylko ja byłem na tym save, dobra.
<laughs> Nie, nie musiałem nawet jakby był Oskar. Wiem kiedy kto wbił i widziałem jak to robisz. To się widziałem po prostu, że jak znikły, że tam zgrabiane jest, nie? To te kostki dajemy chyba na sprzedaż, co? Seweryn!
Co?
Tam stoi taka przyczepa nasza, nie? Wiesz, która ta do belek obok
Trasa dobrze.
No stoi.
silosa stoi. Bierz traktor i podjedziesz tu. Zaczniesz je zbierać.
I czy mam przyjechać lasem?
Albo jedź takim ciągnikiem.
Ja jadę po zboże, albo czekaj, zrobię inaczej.
Co ty jedziesz po to?
Jadę już z kostką. Po kostki.
Te kampanie stoją tu na razie, nie przeszkadzają mi.
Gdzie są widły od...
Ale chodzą i nabijałem moto godzina, bo...
Ja nie wiem, problemy robisz. A gdzie ty biegł? A gdzie ty pobiegłeś?
A.
Na grzybki?
Gdzie są widły od Claasa?
A po co ci widły?
No, do ładowania.
Przecież masz autoload.
A.
Przecież mówię, stoi laweta.
No stoi, dobra, to weź zdejmij. No dobra, to zdejmę.
Nie, weź się Fendta mojego 700 i dawaj tu, a nie, on jest na wyjeździe.
A ja już zaraz zobaczę, jakie fajne to siedzie.
Co ty wziąłeś za ciągnik?
Nic. Jeszcze nic, czekaj.
No.
Nowego MF-a nie bierz. Nowego.
Nie, jadę Claasem z turem.
Panie Oskarze, mam tak czeka na tym twoim przejeździe?
Nie, tylko gasię wszystkie ciągniki chodzą bez sensu.
Ja nie wiem, ten to robi problem. No co z nim się stanie?
No i o, ty będziesz gadał, że nie, one se tak nabiją motogodziny.
No to fajnie. Fendt jest wspólnym ciągnikiem, więc nikt z tego nie skorzysta.
Właśnie.
Ładowarka jest... Ładowarka to ładowarka, więc też się nie... Ten.
Kombajny, ale na przykład MF Majorka.
Majorka jest wyłączony.
Nie, bo go zgasiłem przed chwilą.
A Szymon stał?
Ze zgrabiarką.
No to jest przecież to, że Desmana MF. Gałganie jeden.
Nie wiem, nie patrzyłem.
Widzisz? Widzisz? Widzisz?
Ale widziałem, że MF.
Od Majorka stoi z beczką.
Wyrąbane.
I odpoczywasz nią. No bo ten też tak to zaraz 50 motogodzin wbije. Mój fan już ma 40, nie? Więc za niedługo dasz ludzi 50 ciągników, będzie miał motogodzin coraz więcej. Nie no dobra, ty kosztek to tu jednak trochę dało.
Ja już jestem.
No a gdzie ty masz tą... A z tyłem podczepiłeś?
Tak.
A widzisz, jednak potrafisz sam pomyśleć. Dobra. Także my już nie będziemy przedłużać. Ze mną w tym odcinku był prezes AK Seweryn.
No byłem.
I był ze mną Oskar.
No byłem.
Także zostawcie łapkę suba, życzę wam miłego poniedziałku i widzimy się w kolejnym odcinku od chłopa z akcji. No a fajnie, że tam pierdyknął sąsiadkę, to już sąsiada i nam nie wypłacimy się. I widzimy,
Jak? Wyhamowałem. Krzak wjechałem. Serio mówię.
i widzimy się w kolejnym odcinku od chłopa z akcji Kukurydza. Także zostawcie łapkę suba i dzwonka i do następnego. Trzymajcie się, elo!
Elo.
No.